Witam serdecznie, Robert Binkiewicz, Agrosimex. Zapraszam na komunikat gruszowy, w którym pojawią się również zalecenia, wybrane zalecenia dla sadów jabłoniowych. Znajduję się w kwaterze konferencji, to jest akurat starsza kwatera na podkładce P I K S jeden, obok jest również młodsza kwatera na podkładce Q-Line. No i jeśli chodzi o plon, bo o tym najwięcej się mówi w ostatnich dniach, opad zawiązków w gruszach był dość intensywny, wciąż trwa, więc niektórzy sadownicy są rozczarowani. Owszem, tutaj w tym sadzie też te zawiązki jeszcze opadają, to jest jeszcze nie koniec tego opadu, ale można już oszacować i tu akurat w tej kwaterze starszej na pigwie S jeden ten plon zapowiada się naprawdę, jak na ten sezon, bardzo dobry. Tak jak powiedziałem, owszem, niektóre zawiązki jeszcze, te najmniejsze opadają, ale tutaj tych dużych gruszek, dużych zawiązek już jest sporo, także sytuacja jest tutaj optymistyczna. Jakie zagrożenia, proszę Państwa, w sadach gruszowych w najbliższych dniach, czego mm, powinniśmy się spodziewać i na czym skupić? No przede wszystkim miodówka. Ta pogoda ciepła, sucha powoduje, że mamy mniejszą presję ze strony chorób, ale większą presję ze strony szkodników. To nie tylko w sadach gruszowych, ale i w pozostałych gatunkach. Jaka sytuacja w tej chwili jest w, z miodówką, czy zagrożeniem ze strony miodówki i w ogóle jeśli chodzi o program ochrony? W większości sadów jesteśmy po dwóch zabiegach typowych chemicznych po kwitnieniu, więc i generalnie sytuacja jest bezpieczna, jest czysto w większości sadów tej, tej miodówki jeszcze nie ma, larw nie ma, pierwsze młode larwy się pojawiają, ale wkraczamy w taki moment, w taką fazę ochrony przed miodówką, gdzie będziemy się przestawiali na ochronę biologiczną i, i tutaj trzeba szczególnie przypilnować ten moment, te najbliższe dni, a może i dwa, trzy tygodnie, dlatego że został nam tak, tak naprawdę, jeśli ktoś zastosował w poprzednim zabiegu Movento, teraz mija dwa do trzech tygodni po, maksymalnie po, po poprzednim zabiegu Movento, to teraz polecam Delegate. Pamię-, pamiętajmy, że tutaj powinniśmy też szybko reagować i kiedy, jeśli spotkamy pierwszą larwę czy dwie larwy młode miodówki, to, to stosujmy Delegate. I tak naprawdę pozostaje nam ta ochrona letnia z wykorzystaniem nawozów lub lub preparatów biologicznych. Ale skupmy się bardzo teraz na lustracjach. Podczas lustracji widać, że ta, ta miodówka lata, dorosłe osobniki latają, składają jaja, więc w tej sytuacji, kiedy już poprzedni zabieg przestaje działać, nie ma tej ochrony, czy za kilka dni nie będzie tej ochrony, a z drugiej strony warunki pogodowe bardzo sprzyjają miodówce, to, to trzeba się liczyć z tym, że to zagrożenie w najbliższych dniach będzie duże i bardzo duże, więc mm, zachęcam do dobrej lustracji i do decyzji o zabiegu, tak żeby po prostu no, nie było jakiejś sytuacji kryzysowej, żeby trzeba było walczyć z nią. Preparaty, produkty standardowe, nic nowego się nie pojawiło, więc od tej fazy już śmielej stosujemy siarczan magnezu w wyższych dawkach, który i odżywia w magnez, ale i również wiemy, że te młode larwy bardzo skutecznie wysusza. Drugi produkt biologiczny to jest Limocide, przypomnę, produkt selektywny, bezpieczny, naturalny, również w sadach ekologicznych, ale i w konwencjonalnych, oparty na wyciągu z olejku pomarańczowego, więc jest to rozwiązanie naturalne, bezpieczne, ale i skuteczne pod kątem właśnie młodych larw miodówki, które również bardzo skutecznie właśnie Limocide zwalcza, więc w tej, w tej fazie, w tych najbliższych dwóch, trzech tygodniach już powinniśmy rozpocząć stosowanie Limocide. Nie, to nie będzie jeden zabieg, pewnie będzie dwa, będą dwa albo trzy zabiegi w rotacji z siarczanem magnezu, ale póki jeszcze teraz możemy wykorzystać produkt Delegate, to zachęcam do tego, żeby właśnie wykonać zabieg Delegate, nawet jeśli mamy sytuac- sytuację bezpieczną, wydaje nam się, że jest czysto, ale mija już te dwa tygodnie od poprzedniego, poprzedniego zabiegu, to nie czekajmy dłużej, tylko już wykonajmy ten zabieg. To jest miodówka. Jeśli chodzi o, o owocówkę i zwójki, to tak jak w jabłoniach komunikowaliśmy i również i w gruszach, ten zabieg przeciwko owocówce powinien już być wykonany. I z zwójką wiemy, że w tym roku w wielu sadach jest duża presja zwójek, zwójkówek i teraz te letnie pokolenia będą również zagrażały i mogą powodować duże, duże kłopoty i, i straty, szkody, więc, więc przypilnujmy również tych zabiegów pod kątem owocówki i jabłków i, i zwójek. Jeśli został wykonany według komunikatów i zaleceń, to, to bardzo dobrze. Odżywianie. No i teraz tak, jak podejść do dokarmiania, do nawożenia, jeśli plony są umiarkowane albo bardzo słabe, W rozmowach z sadownikami często słyszymy, że no, pozostało około trzydziestu owoców na, na drzewie, czasami i mniej, więc jest dylemat, jak postępować z nawożeniem. Wiadomo, że przy tej suszy powinniśmy nawadniać sady regularnie, racjonalnie. Stosujmy również fertygację, co trzecie czy co czwarte nawadnianie w postaci nawozów N P K, Ultrasol albo Rosasol, albo saletra wapniowa, <clears throat> ale, ale tak, żeby, żeby po prostu też, żebyśmy nie, no, nie zastymulowali silnego wzrostu wegetatywnego. Natomiast w tych sadach, gdzie jest dobry plon, tak jak tutaj, no to trzeba te owoce wykarmić, trzeba zadbać o nie. Także poza tą fertygacją i nawozami dolistnymi, o których zaraz powiem, jeśli mamy, zanosi się na dobry plon, obiecujący plon, no to polecam drugą dawkę azotu i potasu w formie albo saletry wapniowej, albo saletry wapniowo-potasowej, taki jak Qrop Mix albo Unika Calcium. Ale to w tych sadach, gdzie jest dobry plon. <clears throat> Tam, gdzie mamy tych owoców niewiele albo bardzo mało, tam drugiej dawki posypowo nie polecam. Oczywiście też, no, jeśli będą takie okoliczności, warunki do tego, żeby wysiać ten nawóz i żeby on się mógł rozpuścić, tak żeby, żeby była korzyść z tej, z tej aplikacji. Co dolistnie, widać, że po tych ostatnich dwóch, trzech tygodniach rozwinęły się nowe liście, widać już życie w tych drzewach, w tych roślinach po, po tych chłodach i przymrozkach wiosennych i różnych zabiegach, które też, które też niekoniecznie sprzyjały dobrej kondycji liści. Dlatego kontynuujmy. Dolistnie azot, magnez, potas, fosfor, więc tutaj co drugi zabieg bym proponował takie rozwiązanie, żeby w jednym zabiegu poszły, poszedł N P, N P K, jakiś rozali, rozalif albo Rosasol. Natomiast, natomiast tutaj proszę pamiętać o magnezie i polecam taką mieszaninę Azofol, nowy nawóz magnezowy, który pojawił się w ofercie Agrosimex niedawno, to jest Super Mag, więc jest to tlenek magnezu w formulacji płynnej, bezpieczny, łagodny. Możemy go stosować właśnie na grusze, ale nie tylko i, i, i nawet przy takich właśnie troszkę no, pogodach z niż, niską wilgotnością i z silnym nasłonecznieniem, kiedy się troszeczkę obawiamy o siarczan magnezu, więc tutaj Super Mag i do tego mikroelementy, czyli A S X Complex. Azofol, Super Mag, A S X Complex. Taki, taka mieszanina, taki pakiet na przemian z nawozem N P K. Oczywiście nie zapominajmy o, o wapniu w gruszach. Wiemy, że szczególnie lukasówka jest tą odmianą, która ma wysokie wymagania co do wapnia i tam właściwie w lukasówce powinniśmy prowadzić taki program dokarmiania wapniem jak w jabłoniach, w odmianach wymagających jak Ligol, Jonagoldy czy Champion. Więc polecam Metalosate Calcium, A S X Chelat Wapnia, Rosatop Calcium na przemian z tymi pozostałymi nawozami, które wcześniej wymieniłem. Powiedziałem wcześniej, że zagrożenie ze strony chorób jest w tej chwili niskie, ale jest jeden patogen, który w tej chwili i w najbliższym czasie już zagraża i, i będzie stanowił duże zagrożenie, czyli bakteria erwinia powodująca zarazę ogniową. Więc pamiętajmy o tym zagrożeniu. Warunki są bardzo sprzyjające, jest ciepło i wilgotno tam, gdzie przechodzą opady burzowe i tak dalej. Więc ta zaraza będzie dużym zagrożeniem w najbliższych dniach, już jest i będzie przez najbliższe dni, szczególnie dla w młodych sadach, czyli sadzonych tej wiosny, tam gdzie yy, trwa, jest kwitnienie, trwa kwitnienie lub rozpoczyna się kwitnienie, jeśli późno drzewka były sadzone. I tutaj nie zapominajmy o tym. I to jest, dotyczy i sadów gruszowych, czy zwłaszcza sadów gruszowych, ale również i jabłoniowych. Więc stosujmy zabiegi zapobiegawcze co cztery pięć dni yy, preparatami, które yy, znamy z programu przeciwko rakowi bakteryjnemu, czyli Luna Care, Phytosarcan lub Soriale, czyli przy okazji ochrony przed parchem, to tutaj mamy też zabezpieczenie przed zarazą ogniową i dodatkowo jeszcze Viflo miedź bor, czyli miedź aktywna. W takiej rotacji stosujmy te, te produkty przez cały okres kwitnienia tych młodych sadów, młodych drzewek, które były sadzone tej wiosny, bo naprawdę no, może być duże, naprawdę duże, duże prawdopodobieństwo wystąpienia tej, tej zarazy. To wszystko w tym komunikacie. Skupmy się na, w sadach gruszowych najbardziej na miodówce, bo uważam to za priorytet, a te pozostałe zabiegi pod kątem chorób, ale również te odżywcze na pewno uda nam się gdzieś wmontować pomiędzy, tak żeby, żeby zadbać o nasze sady gruszowe. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.